Siemanko. Y, więc dobra, wczoraj, y, wczoraj ja nie grałam, tylko wczoraj odebrałam ten prezent z dnia czwartego. No i, no i po prostu, no wczoraj nie nagrywałem. I wiecie co? Ten lisek mi przysłał pięć ciastek i wiedziałam, że tak się stanie. I od razu możemy tutaj sobie zacząć gierkę. Możemy... Odbieramy wszystkie prezenty. Ja cię kręcę. Ja ile mam tych ciastek? O, to ja jakby sob- sam sobie sobie wysłałem. Serek. I co? I teraz... Uuu, lala. No dobra, piękna nagroda. Oczywiście nie otworzy nam się, bo to jest popsute. Dostałam kilof. Kopiemy? Dobra. Uuu, co my tu mamy? Mamy tutaj dużo ciekawych rzeczy. Wykopmy to srebro. Co jest? Które to? Pyk. O ja. Przepraszam. O nie, straciłem ten. Jak dużo tego wszystkiego. Ja cię. Ojajaj. No dobra, to puszczamy dynamita. Okej, i mamy znowu coś. Okej. No i teraz mamy takie coś. I teraz kopiemy dynamitem. Pyk. O! Tutaj oczywiście nic nie ma. Więc dobra, ile to już trwa? Dwie minuty. Ja cię, ile prezentów mi przyszło. Co z trzy osoby są online? Nie. Fajnie. Ui. Ej, mamy bardzo dużo tego. Dobra. To co najpierw? To czy to? To. Pyk. Dobra, znowu wysyłamy przesyłki.
I jeszcze tutaj. Więc dobra, patrzymy jak leci. I to jeszcze nie koniec. Możemy jeszcze tutaj. Możemy jeszcze temu zrobić. Nie, już chyba nie, co? Dobra, robimy, bo to jest dużo warte. O nie. A niech to. No jeju. Dwa kłębki zróbmy. Dobra. Mleko. Mleczko. O, jeszcze tutaj. Nakarmimy sobie kureczki. Okej, mamy trzynaście tysięcy. I dobra. Tutaj. Okej, to ja idę do zoo. Okej. I czy dostanę nowe zwierzę? Jak dostanę, to piszcie w komentarzach imię. Please. Please. Teraz jest wiel-, teraz jest wielki czas. Pyk. Pyk. I co? I mamy pudełko. Aha. No i co? A. No, no. A, to trochę słabiutko. Ej, wiecie co? Y, może... Y, mm, no bo ja w ogóle nigdy nie gram poza odcinkami. Nigdy. Tylko, tylko zawsze gram na odcinkach w tą gierkę. Jeszcze tych dwóch muszę, ale... Co jest? Papier. Nie mam jajek. Kurczaki, jas, kurczaki. To co robimy? Kupujemy to za trzydzieści dziewięć? Ej, będzie, ej, robimy zapas jajek. Robimy tutaj jajeczka. <laughs> Na pewno ktoś wyśle. Nie ma, nie ma opcji, że nie. Serio? Nikogo? Dobra. To wyślijmy. Nie wiem, dlaczego mi tu tak miga, że...
Temu. A temu nie. Już. No dobra, mam trzynaście tysięcy. I co teraz mogę ro- zrobić? Zrobimy może cztery kremy. Ui, ui, ui. Oho. To chyba nie był dobry pomysł. No dobra, zróbmy lodzika. No nie. pięć procent mam. To ja chyba sobie podładuję. Dobra, już sobie podładowałem. Mam na ładowarce teraz. Ej, Franek, nie. Franek! Dobra. No dobra, to co my tutaj mamy? Jeszcze dwa sery, dwa pączki, pączki. Nie mamy niczego. Robimy cukru ile się da. Ty, ale dobrze by było, dobrze było zrobić te jajka. Uuu. Mamy tutaj muffinki. Kupujemy. Nie no, kurde, naprawdę mnie skusiło, żeby kupić te muffinki. No dobra. Okej, jeszcze te, to. Nie ma mleka. Wow, może być jednak. No dobra. To co my tutaj robimy? Może coś zrobimy tutaj, dobra. Pączki, jajka. Może zrobimy to. No, chyba nie zrobimy. I jeszcze, co tam było? Dobra, tylko zrobię to i już kończymy. Już. Więc na razie.